Witajcie, moi młodzi artyści. Już ponad dwa tygodnie jesteśmy w izolacji domowej, oczywiście dla naszego dobra. Wykorzystujecie ten czas na naukę, ale wiem, że też na pasję. Z naszych wspólnych telefonicznych rozmów wiem, że rysujecie i malujecie codziennie, tak jak prosiłam w myśl zasady trening czyni mistrza. Dzięki za przysyłanie prac na maila i te tak zwane, jak wy to nazywacie, challenge zainspirowały mnie do tego, żebym to ja właśnie zrobiła taki challenge dla siebie. Nigdy tego nie robiłam, ale spróbuję na waszych oczach namalować taką pracę, która naładuje mnie, a pośrednio, pośrednio też was, taką wiosenną siłą witalną, żeby, żeby odgonić te smutne myśli na czas dalszej rozłąki. Zacznę od tytułu. Namaluję tytuł, no jaki? Najprostszy. Wiosna dwa tysiące dwudziesty. Już piszę, pokazuję Wam. Jest to bardzo trudne, ale nie szkodzi. Wio, wiosna. To jest naprawdę pierwszy raz w życiu taką wiosnę oglądam z balkonu, swojego malusieńkiego balkoniku. Wiosna dwa tysiące
Mogę jeden
dwudziesty. <clears throat> Wiosna dwa tysiące dwudziesty. Przygotowałam do tego nasiona, żeby po prostu rozpocząć pracę. Przygotowałam nasiona godezji, godecji, astry i bratka, które yy, zanim posieję w ogrodzie yy, i zrobię, yy, najpierw je yy, namaluję, a potem jak wyrosną, porównam ze swoim płótnem. No to co? Yy, zaczynamy. Tytuł już mam. Może jeszcze tak, wiosna dwa tysiące dwudziesty i dzisiejszą datę.
Witam w części drugiej mojego challenge'u, narzuconego sobie wyzwania namalowania kwiatów wiosennych, który, zainspirowanych właśnie tą przyrodą budzącą się do życia. I proszę, zobaczmy, co do tej pory stworzyłam. Podstawy tych bratków. Oczywiście za mało jest ich na takie duże płótno, jak widzicie, więc postaram się jeszcze w skupisku <clears throat> wykonać bazę do tych kwiatów, które po prostu będą znajdować się na płótnie, jak je skończę. Jak będą wyglądać, to sami ocenicie. Pamiętajcie, że to jest tylko inspiracja. Kierujemy się własnym, własnym myśleniem, własnym, własną kreacją rzeczywistości, a reszta to po prostu jest mniej już ważna.
Mamy drugą kulę, z której oczywiście ja będę chciała Wam pokazać, że widzę w tym drugiego bratka. Dwa. Dwa bratki mamy. No to może patrząc na całe płótno, jeszcze gdzieś trzeba je zakomponować. To przypominam, że to będzie kompozycja otwarta, czyli może jeszcze tutaj centralnie przy żółtym i czerwonym, a szczegóły będziemy dopracowywać później, bo od ogółu do szczegółu najpierw trzeba zrobić sobie taką bazę, o właśnie, którą ja robię. Tak, te dwa bratki będą się ze sobą tutaj schodzić. Bardzo ładnie. Nie dbam, widzicie, o te kontury. Coś tutaj się zamalowuje. To najmniej istotne. No i teraz tak popatrzę. Oj, wyszło tak jakby naprawdę był kwiatek tutaj centralnie. No to może, żeby nie było tak symetrycznie, jeszcze damy tutaj w takiej o, tutaj obok. Muszę nabrać, zobaczcie, już sobie tu już wycisnęłam farby. To będzie czwarty bratek, który będzie na moim płótnie. Fioletowy oczywiście, bo w innych kolorach też będą. Zobaczcie, ja lubię te takie dźwięki, które tutaj wszystkie się wydobywają. O, kształt bratka, mniej więcej. Pamiętajcie, że robimy bazę. Dobrze. Chyba cztery fioletowe starczy. Teraz trzeba zrobić
All I do is dream of you the whole night through. With the down and still go on and dream of you. Your every thought, your everything, your every song I ever sing. Summer, winter, autumn and spring. And were there more than twenty-four hours a day, they be spent in sweet content, dreaming away. When skies are gray, when skies are blue, morning, noon, and nighttime too.
All I do, the whole that's true, is dream of you. All I do is dream of you the whole night through. With the down, I'm still go on and dream of you. Your every thought, your everything, your every song I ever sing.